Fade away, out of sight. Pushing through the door and hope to lose you in the night. But you burn in my mind. Sigil of a habit that chased me through time. Now every time I see your face, it's like the first time we met and I told you to go back home again. Now every time I see your face, it's like the first time we met and I told you to go back home again. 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 Barricade, try to hide.
Siemanko, z tej strony Crazy Cat, natomiast to jest seria wyzwania idealnego życia, które ogrywamy od kołyski aż po grób, w tym wypadku to aż po nieśmiertelność, aż nas spali słońce. Natomiast w dzisiejszym odcinku postanowiłam, że jak mogliście zauważyć, zrobiliśmy ekspresowy ślub. Nie będzie go, powiedzmy, gdzie indziej, W ostatnim odcinku Smaków Życia był normalny ślub i tu miałam zagwozdkę, czemu mi się on buguje. Teraz już wiem, że to tak naprawdę ja popełniłam błąd, robiąc ślub nie tą rodziną, co powinnam, bo jak zrobiłam normalnie szyfry ślub, to nie było problemu, nie kasowało nic, więc mamy odpowiedź, gdyby ktoś miał podobny problem. Natomiast w dzisiejszym odcinku wybieramy się do Granitowych Kaskad, tylko we dwoje i tylko na jeden dzień. Wiecie, odpoczynek, reset baterii, zatem zapraszam was na odcinek. Okej, w sumie jesteśmy już na miejscu. Nie wiem, jakim cudem wzięliśmy <laughs> Amber przez przypadek. W ogóle muszę tutaj przebrać naszego Elijah. Nie wiem, czy tutaj mamy gdzieś w okolicy jakiś... Też tu można by chyba pływać, ale nie jestem tego pewna. Mamy w sumie tylko jeden dzień, więc chcę go wykorzystać na te tajemne piaski, że tak to ujmę, bo wyskoczyło mi i myślę, że to pasuje tutaj. Tylko muszę zaraz tutaj sobie określić strój dla naszego Elijah, o coś takiego. Nie mamy co prawda dla kota tutaj żadnych udogodnień, więc na pewno będzie ciekawie. Ja myślę, że tutaj się zdrzemniesz. W ogóle nasza szyfra, jak nią przed chwilą pogrywałam, wbiła sobie tutaj już wielką mistrzynię. Więc tak, mamy złapać żaby, odwiedzić park pustyny, to akurat nie zrobimy i spędzić czas poza domem. Dobra, to możemy zrobić. Tylko tutaj patrzę, o, widzę jakiś tutaj kamień, więc skorzystajmy. Jak będzie mi płonąć, no to będę z nią zawracać do domu. Na razie tutaj chcę ogarnąć sobie to, co mogę ogarnąć. Będę na pewno trochę czytować wampirzą energię pod kontekstem, żeby mi nie spłonęła. Na razie widzę, że się nic nie dzieje, odkąd wybraliśmy cechę, bodajże to jest nie cienka skóra, tylko odporność. Tutaj jakaś pani sobie przeszła, dobra, mamy. O, ja bym chciała ci zrobić jakieś ładne zdjęcie tutaj, żeby było coś na miniaturkę. Ja nie wiem, czy ona już wcześniej nie miała takich podobnych zdjęć. I tak wiem, buty na obcasie to taka trochę creepy sytuacja, ale miejmy nadzieję, że tutaj coś się uda. Okej, mamy jakiś kawałek metalu. Ja tylko teraz muszę znaleźć, gdzie możemy tutaj poszukać żab, bo bardziej to mnie żaby interesowały. Tu są ryby. Tu pewnie też nie mamy możliwości. Okej, tu akurat co innego byśmy mogli zrobić. Natomiast mnie bardziej interesują żabki. Może <laughs> wybraliśmy złą lokalizację. Tutaj patrzę, gdzie mogłoby to być.
W ogóle kogoś tutaj mamy, kogo znamy? Sureya. Okej, tej pani nie gryziemy, a bynajmniej na razie nie gryziemy. Tak patrzę, czy gdzieś tutaj możemy z jakiejś żabki czy coś połowić. Bo bardzo by się nam przydały, bo powinniśmy dwie żaby znaleźć. Ale tak szukam tutaj jakiegoś kącika, gdzie mogłyby być i nie widzę. Okej, tutaj nie ma. Oj, oj, myślałam, że łatwiej mi się to uda z żabami. Momencik, a możemy tutaj z tej strony, tak jeszcze patrzę, gdzie mogłoby to być. Ale momencik, nie, to jest krzak. Bo już myślałam, że tutaj jest jakieś miejsce na żabki. Ale czekaj, możemy sobie... Zwiedzaj lasy, możemy to zrobić. Okej, biegniemy za nią. Wyjątkowo. Bo potem chwilę damy tutaj Elijah, żeby mógł coś porobić. Daleko do tego masz? Zaraz zobaczę. Bo teraz muszę za nią tutaj trochę podążać. O, widzę, że nam wpadła tutaj pani. Momencik, witajcie, witajcie przyjaciele, jestem Gabriela, wasza strażniczka leśna. Wiem już wszystko o biwakowaniu. Dobra. Ja myślę, że Elijah by mógł się trochę, zacznijmy mówiąc, <laughs> nakarmić. Musi wstać, oczywiście. Wiecie, on jest wampirem, więc tutaj nie ma co się dziwić, że on ją trochę pogryzie. No, chciałam to kliknąć i teraz widzę, że <laughs> nie mogę. Dobra. Wampir, no nie będziemy zabijać, ani tutaj nic aż tak strasznego. Po prostu weź kilka łyków bez pytania. Cifra, jak tam się ma? Jeszcze nie doszłaś? Czekajcie, gdzie? A, to jest tu, aż tutaj musimy dobiec. A ja się zastanawiam, gdzie to kurczę jest. Dobra, jak to będzie wyglądało? Czy ona będzie mi znikała w tym momencie? Okej, w sumie jesteśmy w lesie, w granitowych kaskadach, ale myślałam, że będzie trochę więcej interakcji tutaj, jeśli chodzi o las, ale widzę, że tak, no, będzie ciężko, żeby coś tutaj ugrać poza tym, co jej już wybrałam. No, jestem trochę zasmucona, bo wcześniej nie odwiedzałam tego lasu. Obstałam, że finalnie naprawdę, jeśli ktoś nagrywa cutsceny, no to na pewno tu jest bardziej klimatycznie, ale finalnie, no to ja tutaj mam takie fajne, ale mało do ekspowania. Czyli została akurat wysłana do żłobka, to akurat wiem. Tak patrzę, a tutaj jeszcze jest, czyli tu i tu. Jakiś pies tutaj nam lata. Szkoda, że nie można tutaj w sumie pływać. Można podlecieć, ale co z tego, jak nie można tutaj pływać.
A kto to? Pania Lee? Ja kojarzę pania Lee jako kogoś... A dobra. <laughs> Nie będę mu przeszkadzać. Niech on sobie tutaj ogarnia, co ma ogarnąć. My natomiast tutaj zbieramy metale. No niestety, chyba jeśli chodzi o tajemnicze piaski, to dzisiaj tego nie zrobimy. Bo ani żaby, ani nic tutaj nie złapiemy. Dobra, ty wróć, kochana, tam do swojego miejsca docelowego. Zaraz zobaczymy, czy nasz wampirek tam sobie dał radę. No trochę smutny, bo liczyłam na ciutkę więcej interakcji. No chyba, że ukradniemy żabę, to jeszcze można by zrobić w sumie. To mam tu po angielsku. No nie gadaj z nim. W ogóle tutaj można to odwiedzić? No nie, nie bardzo. Szkoda, bo liczyłam na więcej interakcji. Więc chyba wrócimy na kwaterę. Dobra, tutaj nic. Tu też nic. Gdzie jesteś, Szyfra, w ogóle? Widzę, że tu gości przybywa, a my tutaj... Okej, jeszcze wygenerowało mi, że <laughs> Elijah jest wesoły. Dobra, ja mu to dam. Oni, okej. Co tam się stanęło? Nie poszliście pewnie do szkoły. Stwierdziliście, że macie to... Mhm. Czemu ja was tak dobrze znam? O, w ogóle ten mu trzeba pomóc. O kurczę. Aż mi się zrobiło słabo. Ale dobra, jeszcze tutaj obczaimy gdzieś tu może coś znajdziemy. Natomiast ja wątpię. Chyba że gdzieś tu jeszcze jest jedna plaża i tam będzie, ale ja coś czuję, że ja akurat w tym wypadku farta nie mam, albo źle szukam, to też może tak być. Bo wydawało mi się, że gdzieś tu jeszcze było. Finalnie w ogóle mamy, że odwiedziliśmy park. No, odwiedzić park musimy, nie <laughs> znaleźliśmy żab, a zaliczyło nam tylko to, że byliśmy poza domem. Ciekawe. A tu jeszcze tak patrzę, gdzie tutaj można by... Bo jeszcze zobaczymy, kwatera do łazienki. No kurde, no liczyłam na trochę więcej, na jakieś żaby. Nie wiem, czy ja to źle tutaj gdzieś szukam. Bo tutaj nie połowię żab. Nawet jakbym chciała. No trochę boli to. No nie, nie znajdę ich. Ale zobaczmy, co w sumie znaleźliśmy finalnie. Mamy w wyposażeniu kapsułę, odzyskana część robotyczna i piryt. Ale taki piryt... Myślałam, że będzie droższy. A otwórzmy te kapsuły jeszcze. Jednocześnie bym chciała tutaj Coś romantycznego. More kisses, gorący pocałunek. Aha, czyli mi to skasujesz? A, czyli te ja... Dobra. Okej, żaby nieznalezione. Nie odwiedziliśmy pustynnego parku, jak dobrze pamiętam. Więc myślę, że w kolejnym odcinku może się wybierzemy do Oazy Zdrój, tego nie jestem pewna. Albo po prostu coś tam wykombinujemy. Ja się z wami żegnam. I oczywiście zapraszam was na krótką cutscenkę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Fade away, out of sight. Pushing through the door and hope to lose you in the night. But you burn in my mind. Sigil of a habit that chased me through time. Now every time I see your face, it's like the first time we met and I told you to go back home again. Now every time I see your face, it's like the first time we met and I told you to go back home again. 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 Barricade, try to hide, but you can see right through all of the cracks in my blinds. So I break down inside. I'm giving up on hoping that I won't call your phone line. 'Cause every time I see your face, it's like the first time we met and I told you to go back home again. Yeah, every time I see your face, it's like the first time we met and I told you to go back home again.
Go back home again. Go back home again.